Słowa mają moc. Mogą wznosić albo ranić. Te prawdziwe, pochodzące z wnętrza, poruszają do głębi. Nie lubię nadużywać słów. Ludzie zasłaniają się potokiem słów, chowają się za nadmiarem treści, w których brakuje sensu, istoty, prawdy.
Wsiadłam do autobusu. Wolne były tylko siedzenia naprzeciwko siebie. Usiadłam pod oknem, skuliłam się. Patrzyłam w okno i w duchu prosiłam, żeby nikt się do mnie nie dosiadł. Może to dlatego, że ostatnio potrzebuję dystansu. Odrzuca mnie brak życzliwości, którego doświadczyłam na własnej skórze. Dużo tego było. Stało się. Z zamyślenia wyrwała mnie osoba, która obok mnie usiadła. Był to wysoki chłopak, ubrany w szlafrok. Pomyślałam, że to bardzo dziwne, że nie powinien się tak ubierać. Właśnie wtedy przyłapałam się na braku życzliwości wobec niego, a przecież nie znam jego historii. Może nie stać go na płaszcz. Może to była jakaś jego manifestacja. Nie zapytałam go o to, tylko od razu go oceniłam. Nie zapytałam, czy mogę mu jakoś pomóc. Zignorowałam go. W tym wszystkim zabrakło mi życzliwości.
Szczerze, to nie wiem, co mam powiedzieć. Ostatnio, jak już napisałem mój monolog, to w głowie miałem wizję, że wszyscy będą się śmiać. Dla mnie to, co wymyśliłem, było bardzo zabawne. Ale jakoś nikt się nie zaśmiał. Smutełek. Więc nie będę pisać, bo nie mam weny plus to, co dla mnie jest zabawne, dla innych niekoniecznie. Myślę, że mam za duże oczekiwania.
Od zawsze lubiłem rymować. Dlaczego? Wtedy czuję, jakbym dopasowywał jedno do drugiego. A w życiu ważne są słowa. Tworzą język, w którym myśli nasza głowa. Moja trochę błądziła, bo próbowałem swoje myśli chować. To było jak klątwa rzucona na mnie przez jakiegoś szponta i długo starałem się z tego jakoś magicznie wyplątać. Ale spotkało mnie tyle rozczarowań, że to siebie schowałem do kąta, myśląc, że uchronię się ode złego. Pomyślałem, dość tego. Trzeba pilnować swojej przestrzeni, by się nie poplątać, jak słuchawki w kieszeni. Pamiętam klatki i ławki, my nastolatki, chłopaki i dziewczyny i ja robiący z siebie żarty, żeby mnie polubili. Kpiny. Dziś już wciskać swój puzel nie mam siły. Bardzo długo szukałem na to medycyny, bo czułem, jakby zabrano mi zabawki bez podania przyczyny. Okazało się, że jestem z innej układanki. I dziś to ja jestem autorem własnej bajki. Czasem potworem, a czasem rycerzem, co ocali księżniczkę, gdy wejdzie na wieżę. A czasem zmieniam to, w co wierzę. Czasem, nawet często, myślę, że to wszystko jest bez sensu, przez co chodzę w spak. I to mnie męczy, jak jakiś rak, jednocześnie cierpiąc na nadmiar i brak.
PKP pierwsza klasa. Kupiłam bilet tylko dlatego, że w drugiej klasie było drożej. O co tu chodzi? Nie wiem, ale dostałam bułeczki z kamembertem i gruszką maczaną w occie, kawę i sok. Z głośników leciał Chopin. A wczoraj dostałam pismo od naczelnika Urzędu Skarbowego, w którym zwraca się do mnie. Przepraszam panią bardzo serdecznie. Coś się tutaj wydarzyło w tym kraju, a nie wiem? I tak uważam, że za dużo jest klasizmu.
Dlaczego jedzenie zajmuje tyle czasu? Dlaczego w dobie tak rozwiniętej medycyny i technologii nikt nie wymyślił super tabletki, która zastępowałaby posiłki? Jedna tabletka i zakupy z głowy. Jedna tabletka i gotowanie z głowy. Można zaoszczędzić tyle czasu. Można by go wykorzystać na pracę albo na przyjemności. Chociaż podobno jedzenie jest przyjemnością. Dlaczego mamy tak mało czasu?
Było lato. Byliśmy nad jeziorem. Nigdy wcześniej nie spotkałam tak fascynującego gościa w budce z jedzeniem. Koleś robił jakieś tam burgery, tortille i tym podobne. <laughs> Ogólnie, jak je robił, to komentował sobie pod nosem, że na przykład jak mi się nie chce tu być, kurwa. Jak gorąco. Jeszcze tylko 2 godziny. On chyba myślał, że to tak pod nosem, <laughs> ale to była zwykła budka z żarciem. Wszystko było słychać. On nawet wiedział, że to słychać. Tylko miał wyjebane. <laughs> Najlepiej, jak wydawał komuś burgera, trzymając go na wyciągnięte ręce i wołał burger! Po czym podnosił głowę do góry i mówił ale mi się nie chce. On nawet nie krył się z tymi komentarzami. Wszystko było słychać. A koleś po prostu miał wyjebane. Brakuje mi tego czasem. Żeby też tak mieć. Żeby po prostu się nie przejmować. Mieć wyjebane.
Staszek rzucił kolegę klockiem w oko. Zapytałam, co to właściwie było i dlaczego tak zrobił. Staszek stał przede mną i patrzył w ziemię. Nie odzywał się przez 10-15 minut. Nie krzyczałam. Stałam, patrzyłam, czekałam. A on nic. Wyglądał, jakby się bał, że za chwilę na niego nakrzyczę albo uderzę. Wypełkotał wreszcie jakieś nie wiem. Dostał ode mnie pogadankę, że trzeba bawić się bezpiecznie. Mam 25 dzieci, więc mogę powiedzieć, że na tle grupy Staszek jest dziwny.
Tata skwitował to krótko. On tak ma. Nie przejmował się. Nie wiem, kto jest dziwniejszy. Najbardziej tym wszystkim brakuje mi tego, że nie mogę powiedzieć rodzicowi: masz pan popierdolone dziecko, idź się zbadaj i się tym zajmij.
Uśmieszek poproszę, napisał. Zapytałam, w jakiej sprawie. Z czystej sympatii można, odpowiedział. Przecież ja jestem człowiekiem chmurką, odparłam. Nie, nie mógł uwierzyć. Ja bardzo lubię być człowiekiem chmurką. I to wcale nie znaczy, że jestem zachmurzona. Po prostu jest we mnie nadmiar skłębionych myśli, pytań i wątpliwości.
Miałam ochotę na pączki. Wyszłam po pączki po całym dniu zmarnowanym w łóżku. Po drodze minęłam dwóch chłopaków, których ominęłam zbyt szerokim łukiem. W sklepie kupiłam pączki. Idąc, jadłam pączki. Nie zauważyłam, że jeden z tych chłopaków cały czas za mną szedł. Spytał, czy możemy pogadać. Gadaliśmy. Spytał, czy lubię rap. Nie lubię. Spytał, czy podam mu Instagrama. Nie chciałam. On lubił psy, a ja koty. On wolał donaty, a ja pączki. On od razu chciał mnie zaprosić w gości. Najbardziej w tym wszystkim brakuje mi romantyczności.
14 marca, godzina 22:30, hol dworca głównego PKP we Wrocławiu. Na moich plecach niebieska kamizelka z napisem Perekładacz, tłumacz. Podchodzi kobieta i prosi mnie, żebym zadzwonił na przejście graniczne w Krościenku, bo jutro będzie tam jej 17-letni syn Wiktor i żeby się nim tam zaopiekowano. Odruchowo sięgam po telefon, wyciągam z kieszeni i iluminacja. Ręka cofa się bezwładnie z powrotem. Podchodzę blisko do Oksany, patrzę jej w oczy i mówię, że jeżeli jej syn jutro przekroczy granicę z Polską, to w każdym jej miejscu będzie na niego czekał ktoś taki jak ja, żeby udzielić mu pomocy. Kobieta uspokojona wraca do domu, a ja zostaję z całą granicą polsko-ukraińską i wszystkimi ludźmi po naszej stronie na swoich barkach. Nazajutrz wieczorem Wiktor ze swoją mamą jest już we Wrocławiu. Uff.
Siedzę i myślę, tak od początku do końca. Czy ja w ogóle jestem jeszcze wierząca? Z nadmiaru zła całego, które nas otacza, trudno mi jest znaleźć choć małe światełko do świata dobrego, tego naszego normalnego, pełnego marzeń, miłości, wzajemnych relacji. Jakkolwiek to zabrzmi cynicznie w ferworze tej całej nieludzkiej rzeczywistości. Uwierzę w Ciebie, Boże. I niech mi zrzednie mina, jeśli zabierzesz do piekieł tego skurwysyna. Bardzo mi brakuje w tym wszystkim Ciebie. Czy Ty w ogóle jesteś w tym cholernym niebie?
Wysokie krawężniki, jak schody. Przepaść dla astygmatystów. Astygmatystów? Astygmatyków. Astygmatyków albo astygmatystów. Cholerne różnice poziomów. Jak temu zaradzić? Za dużo jest krawężników. To tylko moje zdanie, ale jest za mało znane.
Od kilku lat praktykuję robienie zdjęć odłączonym z kontaktu sprzętom i zakręconym kurkom, by mieć pewność, że przeze mnie nikt nie spłonie. Wcześniej tylko sprawdzałam 5 razy przed wyjściem, ale po 20 minutach zapominałam. Czy ja aby na pewno sprawdziłam? Wtedy miałam dwa wyjścia. Żyć z myślą, że mój blog pojawi się w wiadomościach, a rodzina współlokatorów będzie mnie nienawidzić do końca życia? Lub nie iść na zajęcia. Obecnie moja galeria pełna jest artystycznych fotografii żelazek, piecyków i drzwi. I dobrze mi z tym. Tylko terapeutka coś narzeka, że tak nerwicy nie wyleczę, ale nie umiem inaczej okiełznać tego nadmiaru lęku we mnie.
Ciągła krytyka, ciągłe oceny. Polubią mnie czy nie? Jestem miła czy nie? Dobrze to zrobiłam, czy dałam plamę i zwrócą mi uwagę? Goni mnie przeszłość. Boję się. Nie chcę spotykać ludzi, o których staram się zapomnieć, ale los nie jest po mojej stronie. Mam ochotę uciec. Nie oddycham. Złapałam się na tym, że wstrzymuję oddech. Dlaczego? Z lęku? Z braku pewności siebie? Znowu ten zasrany autobus się spóźnia, a aplikacja pokazuje, że właśnie odjeżdża. Ta jasne. O, jest! Ha, ale co to? Znowu pełno ludzi w autobusie. Wszyscy ściśnięci jak serdelki w puszkach. O, jest jedno wolne miejsce. A nie, przepraszam, to laptop tam siedzi. Zmęczył się staniem i musiał usiąść. Bezsilność, wściekłość, niepokój. Wdech i kurwa wydech! Myślę, że za dużo myślę. Za dużo stresu.
Jak być sobą w świecie, który na każdym kroku czegoś wymaga? W tłumie, który ocenia. W czasach, w których wirtualne ja udaje ciebie. Co wypada? Co można? Co zostanie zaakceptowane? Czuję, że coś udaję. Ciągle czegoś nie mówię, powstrzymuję się, krępuję. Czy mnie lubisz? Czy może chociaż tolerujesz? Za mało w tym wszystkim mnie.
One są gdzieś tam w środku. Czasami je czuję. Boję się. Ale myślę, że to właśnie przez nie latam. Jednocześnie jestem na linii i obawiam się tego cholernego upadku. Brakuje mi w tym wszystkim równowagi.
De febrer a abril, més o menys, és temporada de calçots a Catalunya. El calçot és una verdura similar al carbassó, però més prim. Cuinem els calçots a les brases d'una foguera i un cop la pell de fora està negra, els traiem del foc i ens els mengem sucant-los en una salsa anomenada romesco. I està deliciós. El que trobo més a faltar ara mateix és cuinar i menjar calçots amb els meus amics i amigues.